Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiejszy temat to Świątynia Jerozolimska, dlatego przyszliśmy do Instytutu Świątyni. Porozmawiamy trochę o pierwszej i drugiej świątyni jerozolimskiej, ale poznamy również naczynia, które zostały wykonane dla trzeciej świątyni jerozolimskiej. I to będzie główny temat dzisiejszego dnia. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Witajcie w Instytucie Świątynnym. To miejsce zostało założone w 1984 roku przez rabina Izraela Ariela. Idea tego miejsca polega na studiowaniu i nauczaniu o pierwszej i drugiej świątyni w Jerozolimie. Ale również chcą się przygotować do budowy trzeciej świątyni w Jerozolimie. Ale zanim zaczniemy mówić o trzeciej świątyni, porozmawiajmy o pierwszej i drugiej. Pierwsza świątynia została zbudowana 3000 lat temu na górze Moria przez króla Salomona. A instrukcje dotyczące budowy świątyni znajdują się w Torze, w Biblii. Od materiałów budowlanych świątyni, jej rozmiaru, jakie naczynia powinny być umieszczone w świątyni, ubrania kapłana, wszystko jest bardzo dobrze opisane i dlatego dzięki Biblii i archeologii możemy zrozumieć, jak działała i jak wyglądała świątynia. Ten piękny i kolosalny świątynia zostanie zniszczona przez Babilończyków, a 70 lat później zostanie odbudowana przez Żydów, kiedy wracają z wygnania w Babilonie. Świątynia zostanie później przebudowana przez króla Heroda, ale zostanie zniszczona po raz drugi i ostatni w roku 70 roku przez Rzymian. I od tego czasu lud Izraela żyje bez świątyni, co było ogromną zmianą. Świątynia była sercem ludu Izraela. Dlatego to, że możemy być w tym miejscu, pozwala nam połączyć się z historią ludu Izraela, a także w pewien sposób z jego przyszłością. Instytut jest ogromny i jest wiele rzeczy, o których możemy tutaj rozmawiać. Ale dzisiaj chciałabym pokazać Wam niektóre z naczyń, które przygotowali na trzecią świątynię w Jerozolimie. Zaczynając, myślę, od jednego z moich ulubionych. Chodźcie ze mną zobaczyć ubrania kapłanów. No to zaczynamy. Lud Izraela jest podzielony na 12 plemion i każde plemię jest inne od pozostałych. Ale było jedno plemię, które było bardzo różne od wszystkich innych, to plemię Lewiego. Było ono tak różne, że w czasie, gdy dzielono ziemię Izraela między nimi, Lewi nie otrzymał żadnego kawałka ziemi, a raczej Bóg będzie ich dziedzictwem. Oni będą kapłanami i ludźmi, którzy zajmują się pracami dla Boga. Teraz W plemieniu Lewiego była rodzina zwana rodziną Kohen. Pierwszym Kohenem ze wszystkich jest Aaron, brat Mojżesza. I oni będą kapłanami w świątyni. I dlatego mieli kilka innych rzeczy. Między innymi zobaczymy tutaj ubrania Kohenów. Ale co ta piękna odzież ma w sobie innego? Pamiętamy werset z Księgi Deuteronomium 22:11, gdzie jest napisane: nie nosić odzieży z wełny i lnu razem w jednym materiale. To jest reguła dla całego narodu Izraela. Z wyjątkiem tych, którzy byli kapłanami w świątyni, oni rzeczywiście mieli ubrania, które łączyły wełnę i len. Biała suknia, którą widzimy na kapłanie, jest całkowicie wykonana z wełny, a czerwona część haftowana na pasku jest z lnu. A teraz chciałabym z wami otworzyć strój najwyższego kapłana, ludzie. Ten strój to luksus. Abyście mieli pojęcie, ten strój tutaj, aby go stworzyć, kosztował ponad 500 tysięcy szekli. Co, ludzie, to ponad 800 tysięcy reali. Ale dlaczego jest tak droga? Ze względu na materiały, z których były wykonane jego ubrania. To jest bardzo dobrze wyjaśnione w Księdze Wyjścia, rozdział 28 i 29. A teraz zobaczymy niektóre części tego ubrania, zaczynając od napierśnika. Możemy zobaczyć, że jest 12 kamieni. Każdy z tych kamieni reprezentuje jedno z plemion Izraela. A ponieważ wszystkie te kamienie są cenne lub półcenne, zwiększa to koszt ubrania. Ponadto złota podstawa, którą widzimy, jest naprawdę wykonana ze złota, a na kamieniach możemy również zobaczyć napisane po hebrajsku nazwy każdego z plemion. Przyglądając się z bliska detalom napierśnika, który po hebrajsku nazywamy roszan, widzimy, że łańcuchy, sznury i również pierścienie są wykonane ze złota. Ponadto na samym napierśniku pomiędzy kolorowymi nitkami znajdują się bardzo cienkie nici złote, które sprawiają, że ubranie trochę błyszczy. Część ubrań kapłana jest również haftowana złotem, jak ta inna część, którą teraz widzimy. A tutaj na końcu ubrania widzimy, że są dzwonki, możecie je usłyszeć. A te dzwonki są tradycyjnym elementem ubioru arcykapłana. I co uważam za niesamowite, to fakt, że jeden z tych dzwonków został znaleziony podczas wykopalisk archeologicznych w mieście Dawida. Ostatnim elementem stroju arcykapłana, o którym będziemy mówić, jest jego korona, jak jest napisane w Księdze Wyjścia 28, 36 i 37.
Zrobisz też blaszkę z czystego złota i wyryjesz na niej, jak na pieczęci, świętość dla Pana. Przywiążesz ją niebieską wstążką, tak aby znajdowała się na mitrze, z przodu mitry będzie. To znaczy ta złota tabliczka z napisami w języku hebrajskim jest przypięta do mitry, która jest turbanem arcykapłana. Inną rzeczą, którą tutaj mamy, jest hacrocach, czyli trąbka. Te trąbki były używane przez lewitów. I jak wiecie, przynajmniej ci, którzy oglądali niektóre z innych filmów na tym kanale, rodzina, przynajmniej z mojej strony matki, była Cohen, co oznacza, że również pochodzą z plemienia Lewiego, więc zaprosili mnie tutaj również do gry na niej. Jest wykonana z czystego srebra i jest grana przez lewitów w świątyni w momencie składania ofiar i w innych uroczystych momentach. Więc chodźmy, to ciężkie. Dobrze, kto umie grać dobrze, dźwięk jest trochę przyjemniejszy w świątyni w Jerozolimie. Setki lewitów z instrumentami muzycznymi, z harfami, skrzypcami, które nie są takie jak dzisiejsze skrzypce, z trąbkami. To jest bardzo emocjonujący moment, a także towarzyszą mu te instrumenty muzyczne. Po naszej stronie widzimy ołtarz kadzidła. Użycie kadzidła jest kluczowym elementem świątyni, dlatego ma wiele, wiele szczegółów. Ołtarz sam w sobie i ten też jest wykonany zgodnie z instrukcjami biblijnymi. Ołtarz sam w sobie jest z drewna cedrowego, pokrytego złotem. Teraz, kiedy będą odbudowywać naczynia, jest problem. Jaką technikę użyjesz? Zgodnie z wynikami wykopalisk archeologicznych przeprowadzonych w Egipcie na podstawie znalezisk z piramid, zrozumieli, jakie techniki Egipcjanie również używali w tamtym czasie, dlatego zastosowali te same techniki. Więc jest to z drewna pokryte złotem. W świątyni dwa razy dziennie zapalano kadzidło, a kadzidło to mieszanka 11 różnych gatunków. Możemy zobaczyć tutaj tę mieszankę, która składa się z 10 składników. Dlaczego z 10, a nie z 11? Ponieważ nie możemy odtworzyć tej mieszanki, która nie jest przeznaczona dla samego świątyni. Więc mają tutaj słoiczki z 11 gatunkami, ale kiedy je mieszają, robią tylko do 10. I wow, ludzie, nie macie pojęcia, jak cudownie to pachnie. Jest całkiem inny niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, ale naprawdę bardzo dobry. I wtedy nie jest on w kawałkach. Umieściłbyś go tutaj, uderzyłbyś i zrobiłbyś proszek. Kadzidło to był proszek, który nakładano na węgiel, a on palił się i perfumował świątynię w Jerozolimie.
A sztuka robienia tego kadzidła, robienia go w odpowiedni sposób, była pracą konkretnej rodziny. Rodzina Aftinas. Zapalenie kadzidła było ogromnym zaszczytem i wszyscy kapłani chcieli to zrobić. Dlatego, aby było to sprawiedliwe, przeprowadzano losowanie między kapłanami, aby zdecydować, kto tego dnia zapali ołtarz kadzidła. Tutaj widzimy trochę inny przyrząd w świątyni. To jest stół z chlebami. Wiemy, że w świątyni było przynajmniej jedno, ale mogło być więcej. Tutaj, w Instytucie Świątynnym, odtworzyli tylko jedno, które widzimy tutaj po boku. Tutaj, co sobotę, w szabat, kładziono 12 chlebów. Dlaczego 12? Z powodu 12 plemion Izraela. Chleby spędzały cały tydzień tutaj na stole, a następnej soboty, następnego szabatu, przynoszono nowe chleby. A te chleby były rozdzielane między kapłanów i mogli jeść, oczywiście, im więcej stołów, tym więcej chlebów. Każdy mógł wziąć większy kawałek, jeśli było mniej stołów, mniejszy kawałek. Ta sala wystawowa pokazuje centrum Świątyni Jerozolimskiej, najważniejszą wewnętrzną część. Tutaj znajdował się ołtarz kadzenia, stół z chlebami. Również ludzie, tu za mną, święty świętych, o którym zaraz będziemy rozmawiać. Ale co również nie mogło zabraknąć w centralnej części świątyni, to menora, świecznik. Teraz, ludzie, to co widzicie za mną, to nie jest oryginał. Oryginał jest na ulicy, jest wystawiony, aby każdy mógł go zobaczyć. Został zrobiony z złota, ludzie. Kosztował ponad $1 000 000 do wykonania. I jest na ulicy, tutaj w Izraelu, dla wszystkich do zobaczenia. Przypomina nam też, że Izrael jest krajem bezpiecznym, ale menora, świecznik, nie służy do niczego, jeśli nie ma oliwy, bo to jest świecznik na oliwę, więc tutaj na dole są te małe plastikowe pojemniki, które są przezroczyste, więc możemy zobaczyć oliwę w środku i jest też duża ilość przechowywana w każdym z tych ceramicznych naczyń, bo oczywiście w czasach świątyni w Jerozolimie nie było plastiku, tylko ceramiki. I wkładali tę oliwę, która jest ekstra dziewiczą oliwą z oliwek, najlepszej możliwej jakości, wkładali na górę, na każde z ramion świecznika menory i zapalali, A to było używane do oświetlania świątyni w Jerozolimie. Dlatego menora, ten świecznik, jest symbolem narodu Izraela przez całą historię. Zobaczymy ten symbol reprezentowany w synagogach na całym świecie, w społecznościach żydowskich na całym świecie, a nawet do dziś mamy tę monetę, którą teraz widzicie na ekranie, która pokazuje menorę i jest również oficjalnym symbolem państwa Izrael do dnia dzisiejszego. Więc ludzie, menora to jeden z symboli, jeśli nie najważniejszy symbol całego narodu Izraela. Ale wiem, co chcecie zobaczyć. Chcecie iść ze mną zobaczyć Święte Świętych, więc chodźmy. A tu obok nas widzimy parafię. Ten materiał, który oddzielał Święte Świętych od reszty czasu. Na przykład tutaj w środku mógł wejść tylko najwyższy kapłan i tylko raz w roku, w dzień Jom Kippur, dzień przebaczenia, najważniejszy dzień w kalendarzu żydowskim. Teraz otworzymy, oczywiście to nie jest oryginalne Święte Świętych. Tutaj widzimy, jak to wyglądało. Gdzie znajduje się Święte Świętych? Święte Świętych obecnie znajduje się na górze świątyni, w miejscu, gdzie Abraham miał złożyć w ofierze swojego syna Izaaka. Narzędzia, które są tutaj w instytucie, wszystkie zostały wykonane do użytku w trzeciej świątyni Jerozolimy. Z jednym wyjątkiem. Arka Przymierza. Bez względu na to, jak piękna jest, jest to replika, która pomaga nam zrozumieć, jak wyglądała oryginalna. Ponieważ znaczenie Arki Przymierza polega na tym, co było w środku. Przede wszystkim tablice prawa z 10 przykazaniami. Kiedy Babilończycy niszczą świątynię w Jerozolimie 2600 lat temu, Arka Przymierza znika. Ale prawda jest taka, że w drugiej świątyni w Jerozolimie już nie było arki. Miejsce Święte Świętych nadal istnieje, ale arki już nie ma i dlatego przynajmniej na razie, o ile wiemy, trzecia świątynia na razie nie ma arki. Tutaj mówimy o przyszłości ludu Izraela i trzeciej świątyni w Jerozolimie, ale zawsze lubię łączyć to również z naszą przeszłością i naszą historią. Słuchaj, ten kamień jest dla mnie jednym z najważniejszych rzeczy, które tu są. Ten kamień, który widzicie tutaj, z tymi geometrycznymi wzorami i tym kwiatem, to kawałek bramy Huldy, to znaczy jest to kawałek drugiej świątyni w Jerozolimie. I uważam za niesamowite, że udało im się znaleźć i przynieść ten archeologiczny fragment do tego miejsca. Więc tutaj mówimy o drugiej, pierwszej i trzeciej świątyni w Jerozolimie w jednym miejscu.
Tutaj w Instytucie Świątynnym praktycznie wszystkie naczynia do świątyni zostały odtworzone, ale ważne jest podkreślenie, że budowa samej świątyni na górze Moria, miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się kopuła na skale, nie rozpoczęła się i nie ma daty rozpoczęcia budowy. Więc naczynia świątynne są tworzone, ale świątynia w Jerozolimie jeszcze nie. Zbliżamy się do końca Instytutu Świątynnego. I to jest miejsce, gdzie możemy poznać i dotknąć przeszłości. Na przykład tutaj możemy zobaczyć 12 kamieni, które reprezentują każde z plemion Izraela, a także możemy zobaczyć 11 kadzideł, ponieważ nie możemy ich wszystkich mieszać, ale każde z osobna możemy mieć. Więc możemy otworzyć i powąchać kadzidła z świątyni w Jerozolimie, dotknąć kamieni, zobaczyć stroje. To sposób na połączenie się z przeszłością i przyszłością. Mam nadzieję, że podobało Wam się dowiedzieć trochę więcej o Świątyni Jerozolimskiej i Instytucie Świątynnym. Do zobaczenia następnym razem.